Jestem Igi_Game.
A co ja tu robię?
Ogólnie to jest apokalipsa zombie. Nie pytaj mnie dlaczego, bo nie wiem. I każdy został zarażony, a ja cię uratowałem. I nie wiem, co tu robisz, może tu przyszedłeś, kiedy byłeś zombie. Nie wiem. Dobra, lepiej idź się gdzieś schować, bo jest jakiś alarm i jest też niebezpiecznie.
Okej.
A ja idę na miasto uratować innych. To idę. A mas.
Tu co jest?
Dobra, to działa na 100%.
Co się stało?
Nie wiem, ale niby jest apokalipsa zombie.
Dobra, mnie to nie obchodzi, ja uciekam.
Okej, dziwne. Ale z tego pistoletu bardzo długo zajmie. Może pójdę do bazy militarnej po bombę i wysypię lekarstwo z broni, wsypię do bomby. Tak, to dobry pomysł. To idę. 2 godziny później. Dobra, jestem. Dobra, mam broń na wszelki wypadek. Dobra, wysypię te leki. Dobra, wysypałem. Wejdę tymi drzwiami, bo brama jest zamknięta. To wsypuję. Tu jest w ogóle jakiś magazyn wojskowy. Dobra, mam tą bombę. Więc uciekam. 2 godziny później. Dobra, już jestem. Ale jaka mgła. Mocna. Czekaj, ząb. Zombie! Dobra, podłożę za nim bombę. 3, 2, 1. Wybuch! Co to za mocny wybuch? O, jak fajnie mieć święty spokój.
Zapłacisz za to.
So.